Także mówię, jeżeli chodzi o to, to mam nadzieję, że to się dobrze zakończy. Mam nadzieję, że wypracują w pewien sposób, yy, można powiedzieć, yy, no, kompromis i jasno doprecyzują co i jak. Bo niestety tak nie może to wyglądać. Wy musicie się czuć tam, gdzie będziecie potrzebni. Naprawdę, lepiej założyć w najgorszym wypadku, tylko trzeba mieć na to niestety kasę, własne wydarzenie. Bo tak nie może to wyglądać, że oni sobie pozwalają. Bo to jest przesuwanie granicy, że można więcej i więcej, a za chwilę, za przeproszeniem, nie będzie można pierdnąć. Naprawdę. Ja bym się wziął za tych, którzy non-stop drą japę typu zaraz będzie ciemno, a pięć sekund dalej zamknij się! I tak non-stop jak wchodzisz do hali. Przecież ludzie, można ogłupieć dosłownie. Albo za jakiś zbokoli też bym się wziął. Albo tych, co wyzywają, o bo nie lubią tego animca, albo o bo nie lubią postaci, albo o bo czegoś tam nie lubią. A wchodzą po raz pierwszy i zachowują się jak banda spijonych debili. To bym się za to wziął. A nie za takie coś. Nie ten, nie, nie ten target, moi drodzy. Także moje zdanie jest takie, że trochę poszli za daleko, że coraz bardziej traktują ludzi tak, by mieliby psychikę o trwałości porcelany. Nie wolno nic zrobić, bo coś tam. I to zawsze jest jakiś byle jaki powód, bo tak nie wolno. A później, no niestety, później ludzie nie będą chcieli chodzić na imprezę. Ci, co byli takimi bardzo zaprawionymi w ból konwentowiczami, czy pyrkonowiczami w tym przypadku, oni będą odpuszczać, bo wiedzą, że to nie jest dla nich miejsce, że nie będą czuć tego vibe'u. A przecież tyle ludzi zjeżdża, parę dziesiąt tysięcy. I może się za jakiś czas, mówię, to może być dla niektórych ostatnia edycja, albo już nawet, bo teraz jest też możliwość dokonania zwrotu, z tego co widziałem. I już niektórzy już będą zaczynali już działać w tym kierunku, że sobie odpuszczają. A przypominam niestety, że w moim kochanym Poznaniu, jak jest Pyrkon, im bliżej Pyrkonu, tym ceny coraz droższe, jeśli chodzi o yy, kwaterę. A są takie ceny absurdalne, że głowa boli. Więc to tym bardziej jest to kolejny argument, ten, yy, przed, ten regulamin, to jest taki kolejny gwóźdź do trumny. Mam nadzieję, że coś z tym zrobią. Trzymam kciuki za tych y, ludzi, którzy naprawdę chcą, żeby to wydarzenie miało sens, tak? Żeby każdy miał swoje miejsce.
Tak to powinno wyglądać. Czy powiem murem za mundurem? Trzymam kciuki za tych panów mundurów, żeby walczyli o swoje. Tego wam serdecznie życzę. Tego wam serdecznie życzę, żebyście walczyli o swoje, bo czasem, nieraz w życiu tak trzeba robić. Walczyć o swoje, bo inaczej będzie tylko gorzej. A co myślicie o tej sytuacji? Jeśli chcecie, jeśli macie ochotę, piszcie pod moim filmem komentarze. Na pe- postaram się jakoś ustosunkować, kiedy, jak będę miał taką możliwość. A tak to zobaczymy się w przyszłym roku na Pyrkonie. Oczywiście jak mi coś nie wypadnie, bo w życiu bywa bardzo różnie. Bo na przykład chciałem w tym roku wybrać się na Copernicon, do Torunia, ale niestety byłem cholernie przeziębiony, także odpada ta możliwość. Na Fantasmagorię w Gnieźnie nie pojechałem, ponieważ no, byłem na wakacjach nad morzem. Tak akurat się pięknie złożyło. I też mam do Was takie pytanie przy okazji. Czy macie jakieś alternatywy zamiast Pyrkonu? Bo słyszałem o takich ciekawych, ale co sądzicie o innych alternatywach? Mnie interesuje na przykład w głównej mierze anime, manga, jakaś fantastyka, komiksy, coś w tym stylu. Macie jakieś propozycje, to też możecie napisać śmiało i mam nadzieję, że mówię, że jednak Pyrkon będzie Pyrkonem, a nie, bo niestety już się robi taką masową imprezą, ale żeby miał jakąś jeszcze resztkę, bo to się robi coraz gorsze. I to zniechęca ludzi, jakby nie było. Bardzo zniechęca. Trzymam kciuki, żeby jednak można, jak ktoś na przykład chce być, nie wiem, wikingiem, to wejdzie jako wiking. Jak, nie wiem, ktoś lubi na przykład łuki, to łucznikiem, to niech będzie jako łucznik. I nikomu to nie przeszkadzało. Naprawdę. Trzymam kciuki, żeby wróciła normalność, bo robi się coraz bardziej nienormalnie. Także pozdrawiam was wszystkich. No i do zobaczenia w przyszłym roku, albo też na innym wydarzeniu.